Bądź no, level nieistotny, ale póki co gówniany. Wiesz, że trzeba coś z tym zrobić, nie lubisz dróg na skróty i generalnie to wiesz co nieco o życiu. Będąc w kolonii mało kto zwracał na ciebie uwagę. Bujałeś się głównie po lasach, a czasami wracałeś do nowego obozu. Miałeś dziwne hobby. Lubiłeś polować na ogniste jaszczury, pełzacze, zebacze i inne paskudztwa, które nie są wilkami bądź ścierwojadami.
Ty chory pojebie.
Mówią ludzie, ale to zwykłe cioty. Życie biegnie ci na polowaniach, nocowaniu pod gołym niebem, dostarczaniu mięsa do obozu. Raj po prostu. Trafiasz w końcu na pewnego ziomka w nowym obozie. Jego imię cię początkowo nie przekonuje. No bo wilk. Gdyby to był chociaż warg lub rozpruwacz, ale nie. Jest wilk. No ale imię to tylko imię. Powiedział, że zrobi ci pancerz z płyt pancerza pełzacza. Wymyślił to wypalając blanta od jakiegoś leszcza z kucykiem. Tylko chciałby, by ktoś został królikiem doświadczalnym. Ty nie masz szacunku dla królików, to żaden honor królika upolować. Ale na szczęście ten typek od ziela kilkanaście poziomów wyżej zgodził się wypróbować tą zbroję. Ciekawe, jak tak szybko napakował tyle poziomów. Musisz go o to kiedyś spytać. Zbroja natomiast okazała się lepsza od wszystkich twoich dotychczasowych pancerzy. Miałeś tych płytek pełzaczy od zajebania. W końcu to jest twoje hobby, kurwa. Typ na to poszedł. Zbroja po kilku dniach była gotowa. Pasuje jak ulał, zajebiście, do tego zakładasz gniewną stal. Jakiś mieczyk, który już wszyscy płatnerze mieli na składzie, ale wygląda git. No i tnie git. Czas zapolować. Tylko pojawił się pewien problem. Nagle w kolonii zniknęły wszystkie bestie. Ktoś powybijał błotne węże na bagnie. Cieniostwory w lasach, trolle też gdzieś zniknęły, a na plaży został tylko piasek. Noż kurde. Podejmujesz decyzję? Nie po to zdobywałeś tyle doświadczenia, żeby na 60. levelu spękać. Tereny orków. Tam chodzą te wszystkie paskudztwa, na które możesz zapolować. Nagle jeb, bariera znika. Patrzysz ze szczytu z jakąś zrujnowaną fortecą, jak cała banda więźniów zaczyna uciekać. Ty nie masz ochoty, bo w Khorinis tylko same wilki i ścierwojady. W końcu rozpalasz ognisko gdzieś w okolicy starej górskiej fortecy. Budujesz mini palisadę, żeby nikt ci się nie wpierdolił na rewir, gdy śpisz. Masz zajebisty widok na okolice.
Poza tym nagle do doliny zleciało mnóstwo paskudztw, nawet takich, o których ci się nie śniło, łącznie ze smokami. Szykuje się najlepsze polowanie w twoim życiu, czujesz twardość twojej gniewnej stali. Już myślisz o tym, jak zanurzysz ją w ciała wrogów. Zaczynasz polować i poznajesz coraz to inne gatunki paskudztw. Niby powinieneś martwić się orkami, ale orki widzą twoje dokonania. Z trofeów, które zbierasz, robisz swoje własne ulu turbomulu. Nie wiesz, że takie coś robisz, ale orki cię zostawiają w spokoju. W sumie profit. Jesteś mistrzem w dosłownie każdej broni. 200 siły i zręczności. Nikt ci kurde nie podskoczy. Nawet nie wiesz, kiedy wbiłeś szósty krąg magii i najebałeś 1000 many. Zaczynasz myśleć, czy na kolejne śniadanie nie opierdolić jajecznicy ze smoczych jaj. Pewnego dnia podbiega facet z kucykiem. Wygląda na świra, ale moment. Coś w nim wygląda znajomo. Słyszysz jego głos.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
W końcu spotykasz bratnią duszę. Stajesz się jego mentorem i uczysz go, bo czujesz, że moc w nim jest silna. W nocy słyszysz krzyki orków połączone z rykiem gadów. Rano postanawiasz ruszyć zapolować, ale cała dolina okazuje się pusta. Po tygodniu w końcu łamiesz swoje postanowienie i ruszasz do Khorinis. Podobno jakiś typ zajebał paladynom okręt, po tym jak wybił smoki w górniczej dolinie wcześniej, polując na całą faunę z okolicznych lasów. Nie oszczędził nawet owiec Alwina. Mieszkańcy Khorinis chyba będą musieli przejść na wegetarianizm. Okazuje się, że ten bohater, którego nauczałeś, okazał się najlepszym łowcą na całej wyspie. No żeż kurwa. Nazywasz się Gestath, jesteś. Byłeś myśliwym.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.